Cześć, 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 witam serdecznie na kanale Scrap and Decu Crafts. Wpadam, aby pokazać Wam ATC, które dopiero co skończyłam i za chwilę już pędzę z nimi do paczkomatu. Są to ATC przygotowane na wymiankę masową organizowaną przez Olgę Bielską i mogliśmy automatycznie tutaj za jednym zamachem wymienić się nawet maksymalnie z 50 osobami. Ja przygotowałam tych kart mniej. Tu widzicie 21 kart, jedna zostaje u mnie, 20 za chwilę popędzi do Olgi. I z czego ja wykonałam te karty? Karty mają wspólne tło. Tło to jest bloczek starej kolekcji, a właściwie ścinki starej kolekcji papierów Craft O'clock, które wzbogaciłam elementami do wycięcia już z nowej kolekcji. Widzicie też tekturki. Tekturki jak zawsze to jest u mnie przez okienko, albo prawie przynajmniej zawsze, dlatego że to jest zdecydowanie miejsce, gdzie najczęściej zaopatruję się w tekturki. Mamy tutaj też kwiatka. Kwiatek powstał z bawełny utwardzonej krochmalem z wykrojnika, które zakupiłam ostatnio z Scrap Pasji. Jest to wykrojnik mini poisencji i to jest firma Craft and You Design. Także powiem Wam, że jest świetny, bardzo fajnie wycina z tej bawełny mimo swoich małych rozmiarów i mimo tego utwardzonego materiału. Jestem z niego bardzo zadowolona. Właśnie go kupiłam z myślą o ATC oraz takich małych kompozycjach kwiatowych, ponieważ już posiadam kilka wykrojników poisencji, ale tylko w większym rozmiarze. I tutaj, żeby już się nie rozwodzić nad każdą pracą, tutaj bardziej widać na tym tle, natomiast na wszystkich kartach również jest maska użyta Agaterii, przez którą tu puściłam pastę. Jest to maska takiego fajnego wzoru ostrokrzewu. Także ona jest na wszystkich moich kartach, tak samo jak papiery. Wszystkie papiery to jest właśnie Craft O'clock. Tu już tylko pokazuję kolejne karty. Materiały są wszędzie użyte te same. Karty się oczywiście minimalnie między sobą różnią. Także takie mam te karty. Na pewno jak otrzymam swoją paczuszkę od Olgi, to również Wam nagram ciąg dalszy, albo drugi filmik, gdzie pokażę, jakie karty otrzymałam. To jest zawsze takie fajne, otwieracie karty, nie wiecie od kogo. I tutaj za jednym zamachem aż 20 tych kart otrzymam, ponieważ zasada jest taka, że otrzymujemy tyle kart, ile sami wysyłamy.
Więc myślę, że naprawdę fajny sposób na wymienianie się kartami. No i to już, kochani, dzisiaj wszystko. Także wypatrujcie kolejnej części, gdzie będę prezentowała te karty, które otrzymam na wymiance. A ja już się z Wami żegnam. Dajcie koniecznie znać, czy tworzycie takie zimowe ATC, a może też bierzecie udział w wymiance z Olgą, a może ktoś z Was otrzyma po prostu kartę, którą tu widzieliście i ja ją wykonałam. Koniecznie w takim przypadku napiszcie. Pa, pa!